Siema, tutaj Ewol. Tak sobie gram w Bedwarsy, ale mi się zepsuło nagranie. Film wyszedł świetnie, jestem teraz wkurzony, więc mam nadzieję, że mi chociaż trochę dobrze wyjdzie i mnie nie będziecie hejtować wreszcie. Wbijajcie, subskrybujcie, lajkujcie, dawajcie dzwony. No i my już bez zbędnego przedłużania lecimy z odcinkiem. No dobra, a więc ja sobie tak rankiem czasem gram w Bedwarsy. Stwierdziłem, że dzisiaj na obydwu klikerach i dzisiaj jedna zasada. Co jednego deda zmieniam Squeezepacka. Siema, co wy jesteście, kurde koledzy? No i tyle. Zbieramy 16 wełny, jak to zwykle. Wełny. <laughs> Co ja gadam? Dobra, nieważne. Robimy tak, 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 tak. Cyk. Będę budowany. Właśnie przed chwilą grałem na tej mapie, więc chill. Chciałem powiedzieć. No nie, jeżeli kliker ci się zbaguje, czego ja zresztą bardzo nienawidzę. Dobra, będę TNT Jumpera robił. No kurczę, chyba że on mi się wcześniej do kurczę ten zrobi. Dobra. Ja robię tak. Clipper. No. Jaki kurde ham. Nie. Nie, nie, na klikerze go nie. Mówiłem, że jak jestem wkurzony, to mi nie idzie. I to jest święta prawda, bo on mnie strefuje jak kurde, jakby się bawił mną. Ale dednąłem, więc... Okej. BW6. O nie, to jest ten dramatyczny. No, załaduj się, bo kurczę. O nie, to jest ten, który ma wszystkie tekstury razy 18. O nie. To jest złe. No ale na Bedwarsy w sumie nawet spoko.
Aha. Który mam kliker? Right? Dobra. Nie no, ja pierdzielę, mówiłem. Ale znowu zginąłem, <laughs> więc... O Boże, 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 który by tu teraz wgrać? Tak. No zróbmy BW2 paka z Frogzem. Tak w ogóle zachęcam do subskrypcji kanału o nazwie Frogz. Jest on w naszym teamie. Zachęcam do zasubskrybowania, bo naprawdę będą się pojawiać treści głównie z Robloxa, ale kto tam lubi, jeżeli ktoś lubi Robloxa, to zachęcam. A pewnie sporo się takich osób znajdzie. Jaki to jest tekstur pack, bo ja go już nawet nie... Aha, to jest ten śmieciowy. Śmieciowy. Mam za dużo śmieciów. Na tym komputerze, no właśnie, ja jestem tym śmieciem chyba. Chłop się dospiduje. Dobra, to on będzie miał chillout, będzie do mnie uciekał. Jaki gość. Dobra. Ender. Patrzymy na alcie. O kurde. No teraz to mnie wkurzyłeś. No co? No dobra. Poczekajcie, bo mi się na chwilę laptop rozładuje. Dobra, kurde, sorry was za to, ale po prostu musiałem iść po ładowarkę, nie byłem przygotowany na to, że no właśnie widzicie co. Ale zdążę chyba podłączyć, czy mi się rozładuje w ostatnim momencie po prostu. Czekajcie. Jest, podłączyłem. O.
Kurde, tam mi. Kable mi, kurczę, włażą pomiędzy nogi. Kabel od myszki, kabel od klawiatury, dobra, nieważne. A, ale zginąłem, no więc mogę wreszcie zrobić jakiegoś lepszego paka. O, Rodigo. Dobra, może być i Rodigo. O kurczę, jak ja dawno nie grałem na Rodigo. O nie, bo ja mam... O holędzia. Dwóch Resource Packów na raz to ja nie chcę mieć. Kurczę, Rodigo... Nie, Rodigo Pack na tą wersję nie działa. No, trochę działa, no ale... Beznadziejnie. Grałem na Rodigo Packu już nie raz, ale grałem w niego na Optifine 1.16.5, chociaż w sumie na takim tekstur packu też by się dało grać. Jeżeli chcecie, to proszę bardzo, nazwa tekstur packa Rodigo's Pack do pobrania na Planet Minecraft. A chłop już do mnie leci, no dobra. Tak chcesz się pobawić? Ha, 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 ha. No, jakie to było, co? Nie, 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 to było za mocne. Haha, be, ale chłopa. Siema. Zostaw mnie. No, o kurczę. Nie, nie, to jest za mocna arena. To jest za mocna arena. To jest za mocne. No chłopie, wypadł mi stąd. Stevie. Ha, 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 ha. I kto to mówi? Dobra, lecę bez makro, bo... Chociaż sobie do makro, bo szybciej będzie.
No dobra. Chłop chyba jeszcze nie zobaczył, co się odwala. O kurde. Dobra, leć tam na niego, leć, leć, leć. Tu nikogo nie ma. No to kurczę, teraz mam lekki problem, bo muszę się tam do niego dobudować. I jakoś nie zauważa, nie do niego. Aha! Mam pomysł. Dobra, mam nadzieję, że stąd że stąd... No... Powiedzmy, że może dolecę stąd. Dolecę. Elo, gościu. Idealnie na beda mu wleciałem. Ha, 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 ha. Dobra, mógł mnie porobić, ale mu rozwaliłem przynajmniej. Taki plus. Dobra, tak. Kurczę, nie mogę tu wskoczyć. Sorry was za odgłosy mojej klawiatury, ale mechaniczna, no to trochę głośna. Sorry, sorry za to. Po prostu sorry. Dobra. Siema, gościu. Masz kliker? Nie masz. Lecisz! Lecisz! Jak coś, nie myślcie, że mam jakiekolwiek cheaty, mam tylko makro. Co i tak już jest lekkim cheatem. Do skubańców. <laughs> I co? Nie skaczę się. Nie podskakuj. Dobra. Luzik z nimi jest. Jakiś totalny. Dobra. Chill.
Dobra. Hopę, ci powiem, że już po tobie. Nie. Nie, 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 to się nie stało. Dobra, w sumie <laughs> będę już grał do końca na Rodigo Packu, bo nie mam więcej tekstur packów, na które mogę w ogóle cokolwiek zmienić i które będą jakkolwiek działać. Bo kurde, skamerzy są na tym Planet Minecrafcie. Tekstur packi mi nie działają od nich. A podobno youtuberom działały. Przynajmniej na prezentacjach, no ale na prezentacjach to zawsze działa. Wszystko, kurczę. No, czemu nie mogę? Dobra, mogę. Dobra, chciałem zrobić fireball jumpa, ale nie wiem, czy bym doleciał, więc jeszcze trochę się podbuduję. Tak wystarczy? Chyba tak. Dobra. Elo? Dobra, sorry za to, ale mała wpadka. Okej. To na czym ja tam skończyłem? Że chciałem zrobić fireballa, ale... No dobra, zrobię po prostu drabinkę. Drabinkę zrobię. Nie umiem. Nie umiem robić drabinek. W sensie umiem, ale z niższej wysokości i nie na ścianę. To jest dramat, jak robi się drabinkę na ścianę. Jezus, po co mi żelazny?
Dobra, lecimy. Teraz na kogo? Kto jeszcze w ogóle został? Tylko czerwony? A gdzie są czerwoni? Gdzie są czerwoni skubańce? Bo ja jeszcze do Emsów się nie dostałem, nawet do diaksów, nie? Tylko sobie na nich lecę. Bez ulepszeń. Okej, tu jest czerwony. Siema. Powalę cię. Dobra, robię wiadro. Udane. Gdzie ty tam lecisz, chłopie? Lety się ogarnij. Siema, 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 stary. No gdzie ty tam? Jej, GG! To by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Dzisiaj wygrałem arenkę, mam pierwsze miejsce. No i to jest dowód na to, że trening czyni mistrza. Więc to na tyle i widzimy się w kolejnym odcinku z Bedwarsów. Nara!